Ridley Scott, Joaquin Phoenix i Napoleon Bonaparte. Tych trzech panów nikomu nie trzeba przedstawiać. Jednego oczywiście znamy z historii, dwóch pozostałych z kina. Ridley Scott to oczywiście jeden z najbardziej doświadczonych i zajętych reżyserów hollywoodzkich, autor takich filmów jak Łowca Androidów czy Gladiator.
I need the old Blade Runner. Blade Runner. This is a bad one. Bad one.
How can it not know what it is?
If only you could see what I've seen, what I've seen, what I've seen.
More human than human is our motto.
Joaquin Phoenix, jeden z najbardziej popularnych i docenianych w ostatnich latach aktorów, znany chociażby z oscarowej roli w filmie Joker.
One small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
Napoleon Bonaparte, wielki wódz francuski, cesarz, wojownik, właściwie postać większa niż życie. I te trzy nazwiska spotykają się w najnowszym projekcie Ridleya Scotta pod tytułem Kitbag, czyli po polsku właściwie tornister lub chlebak szeregowca. Tytuł tego filmu bierze się stąd, że w każdym plecaku szeregowca kryje się generał. To takie wojskowe powiedzenie, które przyświeca twórcom. Film ma być właściwie trochę odpowiedzią na niezrealizowany projekt autorstwa samego Stanleya Kubricka, bo ten twórca po gigantycznym sukcesie Odysei Kosmicznej chciał sięgnąć do wojen napoleońskich, opowiedzieć historię Napoleona jako człowieka, jako przyjrzeć się jego psychologii, ale też zrealizować spektakularny rozmach bitew napoleońskich na ekranie. Projekt ten nigdy nie oderwał się od ziemi, chociaż powstały scenografie, scenariusz i kostiumy, a sam Stanley Kubrick przekierował wszystkie, przerzucił wszystkie wojska na projekt pod tytułem Barry Lyndon, który doskonale znamy, piękny film historyczny, który swego czasu zrealizował. Ridley Scott nie tyle sięgał do tego scenariusza, który jest już gotowy, ale tworzy swoją własną historię, ponownie łącząc siły z Joaquinem Phoenixem. Ci dwaj twórcy znają się z, z filmu Gladiator, gdzie Joaquin Phoenix wcielił się w rolę Kommodusa, więc cesarskie nawyki, cesarski rozmach jest mu jak najbardziej znany. To wydaje się być idealny aktor zresztą do roli Napoleona, bo jego psychologiczny warsztat i sposób prezentowania emocji i pękniętej duszy bohatera to coś, co doskonale znamy z licznych produkcji. To też bardzo interesująca historia, że Projekt Napoleon teraz trafia na warsztat Ridleya Scotta, bo mówi się od kilku lat o tym, że wspomniany przeze mnie Napoleon Stanleya Kubricka nie zniknął zupełnie. Steven Spielberg swego czasu rozmawiał ze spadkobiercami rodziny Kubricków, żeby zrealizować ten projekt. H B O niecałe dwa lata temu podjęło się realizacji serialu, w którym, który ma wyreżyserować Cary Joji Fukunaga, więc gdzieś ten projekt cały czas krąży. I co jest ciekawe, takich scenariuszy niezrealizowanych filmów ważnych twórców jest całe mnóstwo. Terry Gilliam przez siedemnaście lat opowiadał swoją historię o Don Kiszocie. Wreszcie ostatecznie udało mu się stworzyć film Pęknięty, film Złamany. Andrzej Żuławski ma na koncie film Na Srebrnym Globie, który w pewnym momencie musiał zatrzymać swoją produkcję ze względu na polityczne niesnaski między reżyserem a władzami P R L. Później ten projekt został dokończony, ale niekoniecznie w takiej formie, w jakiej planowano. Także takich historii filmów, które nie powstały, filmów, które w połowie zostały porzucone w Hollywood jest mnóstwo, a jeszcze więcej jest scenariuszy, nad którymi mieli pracować wybitni, zasłużeni filmowcy. Także nie możemy narzekać na to, że brakuje historii do opowiedzenia. Czasami warto jednak otworzyć te stare szuflady i przyjrzeć się temu, co tam czeka, bo całe mnóstwo historii może trafić w ręce wybitnych reżyserów i reżyserek po to, żeby te historie zostały kiedyś opowiedziane. Ja czekam na Napoleona w wersji Ridleya Scotta, ale czekam też na ten projekt związany ze Stanleyem Kubrickiem. Być może będziemy mieć dwa filmy, a to zawsze lepiej niż jeden. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku Warsztatu Filmowego. Pa!